Zapraszam Cię do wzięcia udziału w tej przykładowej sesji hipnozy, dzięki której zobaczysz, w jaki sposób przeprowadzam sesję i jak to wygląda od strony praktycznej. Przygotowałam też dla Ciebie pewną niespodziankę, więc koniecznie obejrzyj filmik do końca. Jestem czarownica Westa i od 3 lat jestem hipnoterapeutką. Wiem, jak ważne jest, by dbać nie tylko o swoje wnętrze, ale również o ciało. Wiele osób zgłaszało się do mnie z prośbą o stworzenie takiej przykładowej sesji hipnozy, dzięki której będziecie mogli rozpocząć swoją drogę do wymarzonej wagi, utraty kilogramów, ale przede wszystkim do zmiany swoich nawyków, więc cały proces odchudzania nie będzie walką, a jedynie codzienną rutyną. Na początek jednak kilka wskazówek. Zanim zaczniemy, usiądź lub połóż się. Pamiętaj, by było Ci wygodnie i byś czuł się bezpieczny. Zamknij oczy i odpręż się. Przez całą sesję będę informować Cię, co zaraz nastąpi. Możesz być spokojny, nie zdarzy się nic, na co nie wyrazisz swojej zgody. Teraz przeprowadzę Cię w stan głębokiego odprężenia. Przez chwilę skup się na swoim oddechu. Oddychaj naturalnie, głęboko i spokojnie. Postaraj się wdychać powietrze przez nos, a wydychać przez usta. Każdy kolejny oddech wprowadza Cię w jeszcze głębszy stan relaksacji.
Zwróć uwagę na to, jak przy każdym wydechu rozluźnia się Twoje ciało. Myśli płyną spokojnie, a Ty czujesz się coraz bardziej zrelaksowany. Teraz przejdziemy do etapu wizualizacji, dzięki której poznasz swoje oczekiwania. Poczuj swoje ciało. Przenieś swoją uwagę na każdą część ciała, którą chciałbyś zmienić. Wyobraź sobie teraz, jak każda ta część zmienia się, przechodzi metamorfozę i staje się lepsza, taka, jaką chciałbyś, żeby była. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest zdrowe, silne i piękne. Nie masz nadwagi. Aktywność fizyczna nie jest dla ciebie już męcząca. Wręcz przeciwnie, sprawia ci przyjemność.
Masz smukłe nogi, płaski brzuch, pięknie wyrzeźbione ramiona. Kiedy bierzesz wdech, poczuj, jak mięśnie się spinają. Zanurz się teraz w tym odczuciu i pozostań w nim przez chwilę. Zwizualizuj sobie teraz sytuację, w której czujesz się zdrowy i zadbany. Jesteś osobą szczupłą, masz świetną kondycję, nie męczysz się tak szybko, potrafisz czerpać z aktywności fizycznej przyjemność, a przy tym prezentujesz się bardzo dobrze. Biegasz, ćwiczysz i czujesz się świetnie. Możesz godzinami spacerować i cieszyć się tym. Nie bolą cię nogi ani stopy, nie masz zadyszki i nie rozglądasz się za miejscem, by odpocząć. Wyobraź to sobie. Spacerujesz po lesie, masz mnóstwo energii. Czujesz zapach wilgotnego leśnego powietrza. Słyszysz szelest liści i odgłos delikatnego wiatru. Teraz wzmocnimy motywację, która w tobie drzemie. Jesteś zdrowy, piękny i wartościowy. Twój umysł oraz ciało mają potencjał, by osiągnąć zdrową wagę. Twój umysł oraz ciało mają potencjał, żebyś czuł się dobrze. Czujesz już motywację i determinację, by zrzucić zbędne kilogramy. Jesteś szczupły, a z każdym dniem widzisz, jak twoje ciało przechodzi pozytywną zmianę. Zauważasz w sobie swoje zalety, części ciała, które budzą w tobie podziw.
Odchudzanie to wyzwanie i jesteś gotowy mu sprostać. Nie poddajesz się i jesteś świadomy, że na wszystko potrzeba czasu i wysiłku, ale masz w sobie siłę, by temu sprostać. Odchudzanie jest wspaniałą zmianą i szansą na poprawę jakości twojego życia. Twoje poczucie własnej wartości wzrasta z każdym dniem. Czujesz się wystarczający i piękny. Osiągasz swoje cele. Jesteś skoncentrowany na tym, by osiągnąć wymarzoną wagę. Przechodzimy do zmiany Twoich nawyków żywieniowych. Jesteś świadomy, że to trudna zmiana, ale masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by ją wprowadzić w życie. Weź parę głębokich oddechów. Poczuj, jak rozluźniają się Twoje mięśnie. Odliczę teraz od 10 do 1 i z każdą kolejną liczbą będziesz czuć się coraz głębiej zrelaksowany i rozluźniony. 10, 9. Wchodzisz w coraz głębszy stan odprężenia. 8, 7, 6. Oddychaj spokojnie. Każdy oddech przynosi relaks i spokój. 5, 4, 3. Nic z zewnątrz nie jest ważne. Skupiasz się tylko na moim głosie. 2, 1. Jesteś tu i teraz. Jesteś świadomy tego, że istnieje ogrom zdrowych produktów, które są wysokiej jakości. Świeże warzywa są naprawdę smaczne, chrupiące i soczyste. Uwielbiasz ich smak. Czujesz się po nich lekko i świeżo. Od teraz jesteś głęboko świadomy, jak wiele zła czyni w twoim organizmie jedzenie przetworzone, fast foody, słodycze. Cukier niszczy twój organizm, zostawia po sobie spustoszenie. Niezdrowe jedzenie sprawia, że będziesz ciągle tył i czuł się ciężko, źle, będziesz smutny. Zamieniasz niezdrowe pożywienie na zdrowe i świeże pokarmy.
Zdrowa żywność dba o Twoje dobre samopoczucie, lepszy sen, zrzucasz zbędne kilogramy i osiągasz wymarzoną figurę. Nigdy więcej nie będziesz już czuł wstydu z powodu tego, jak wyglądasz. Odżywiając się zdrowo, w końcu będziesz dumny ze swojego wyglądu. Jesz więcej świeżych warzyw, a mniej produktów przetworzonych. Warzywa są dobre, zdrowe i bardzo smaczne. Wyobraź sobie chrupiącą, soczystą, słodką paprykę. Poczuj jej smak i zapach. Aby osiągnąć swoją wymarzoną figurę, od teraz jesz mniej. Nie przejadasz się. Doskonale czujesz, kiedy już wystarczy i kiedy zaspokoiłeś pierwszy głód. Nie musisz jeść do syta, przejadać się i jeść zawsze do końca. Nakładasz na talerz mniejsze porcje. Nie bierzesz dokładek. Rezygnujesz z niezdrowych deserów, a zastępujesz je owocami. Głód jest dobry. Poczucie głodu jest przyjemne i sprawia, że każdy posiłek jest smaczniejszy. Głód jest dobry. Pomaga odpocząć twojemu ciału. Przewód pokarmowy ma czas i szansę odpocząć, zregenerować się. Nie musisz jeść 5 razy dziennie. Postaw na 3 zdrowe i sycące posiłki, ale nie przejadaj się. Kiedy jesz za dużo, czujesz się potem senny i smutny. Kończysz jedzenie, kiedy nadal odczuwasz z jedzenia prawdziwą przyjemność. Ograniczasz swoje porcje jedzenia, przecież nie umrzesz z głodu. Głód jest zdrowy, jest czymś naturalnym. Sięgasz po posiłek tylko kiedy czujesz głód. Głód to sygnał od twojego organizmu, że jest gotowy przyjąć kolejne pożywienie. Nie jesz, kiedy nie czujesz głodu. Od teraz wprowadzasz do swojego życia te zdrowe nawyki i czujesz się dobrze, lekko i osiągasz wymarzoną sylwetkę. Jedzenie w końcu zaspokaja twoje potrzeby, a jedyną potrzebą, jaką musisz zaspokoić jedzeniem, to głód. Dlatego nie jesz, kiedy nie czujesz głodu. Nawet jeśli to oznacza, że zjesz mało i rzadko. Zastępujesz niezdrowe przekąski czymś, na co nie mogłeś sobie pozwolić. Zamiast kupować mnóstwo niezdrowych produktów, zdecydujesz się na jeden, zdrowy, przepyszny i dobrej jakości.
Przestajesz jeść śmieci. Zatrzymujesz swoje uzależnienie od cukru i słodyczy. Wyrzucasz śmieci ze swojego żywienia. One prowadzą do chorób i braku energii. Zastępujesz je zdrowymi produktami, które sprawiają, że czujesz się lekki, zdrowy i zadowolony, szczęśliwy. Skup się ponownie na swoim oddechu. Oddychaj spokojnie. Poczuj się dobrze. Jesteś zadowolony z siebie. Wykonałeś kawał naprawdę dobrej roboty. Wprowadziłeś w życie zdrowe nawyki żywieniowe. Od teraz będziesz czuć się zawsze lekko i przyjemnie. Teraz wprowadzę cię ponownie w jeszcze głębszy stan odprężenia. To bardzo przyjemne uczucie. Oddychaj spokojnie i wejdź głębiej w relaks. Twoje ciało jest rozluźnione, odpoczywasz i czujesz się dobrze, spokojnie, bezpiecznie. Pamiętaj, że nic nie zdarzy się bez twojej zgody. To ty kontrolujesz całą sesję hipnozy. Oddychaj spokojnie. Odliczę teraz od 10 do 1, a ty z każdą kolejną liczbą będziesz jeszcze bardziej się relaksować. 10, 9. Oddychaj spokojnie. Poczuj, jak twoje ciało przyjemnie ciąży. 8, 7, 6. Każda część ciała jest rozluźniona. 5, 4, 3. Odpływasz jeszcze głębiej w stan odprężenia. 2, 1. Oddychaj spokojnie.
Zajmiemy się teraz Twoją motywacją do aktywności fizycznej. Motywacją, która jest w Tobie i wystarczy tylko ją wzmocnić. Weź parę głębokich oddechów. Jesteś piękny. Wystarczy, że zaczniesz być tego pewien. Ruch jest dobry, powoduje w tobie uczucie szczęścia. Podczas aktywności fizycznej czujesz, jak zbliżasz się do upragnionej wagi. Spalasz tłuszcz. Twoje ciało staje się gibkie i zdrowe. Dzięki aktywności fizycznej masz w sobie więcej siły, energii. Możesz więcej zrobić. Regulujesz reakcje w swoim organizmie, a wszystko to prowadzi do utraty zbędnych kilogramów. Wydolność twojego organizmu się poprawia, masz ochotę się ruszać. Wybierasz aktywności, które sprawiają ci przyjemność. Nie musisz od razu biec na siłownię. Wystarczy, że w ciągu dnia zamienisz bierne siedzenie na ruch. Tańczysz przy zwykłych obowiązkach. Pamiętasz o tym, że żeby żyć, musisz być w ciągłym ruchu. Ruch zapewnia ci zdrowie, dobre samopoczucie i piękną figurę. Uwielbiasz się ruszać. Poznajesz nowe formy ćwiczeń i wybierasz te, które są dla ciebie dobre i przyjemne. Ruch jest dobry. Ćwiczenia są dla ciebie korzystne. Czujesz się wysportowany i silny. Oddychaj spokojnie, naturalnie. Ruch też jest naturalny, jak oddychanie. Od teraz przestajesz unikać aktywności fizycznej i wykorzystujesz każdą okazję, by się ruszać. Przestajesz szukać wymówek, przecież ruch jest dla ciebie dobry. Wykorzystujesz tę świadomość i osiągasz wymarzoną sylwetkę. Powoli sesja dobiega końca. Wracasz spokojnie do otaczającej cię rzeczywistości. Przenieś swoją uwagę na stopy. Delikatnie spróbuj poruszyć palcami stóp. Teraz skup się na dłoniach.
Delikatnie spróbuj poruszyć palcami u rąk. Oddychaj spokojnie. Zaczynają docierać do ciebie dźwięki, które cię otaczają. Przypominasz sobie, gdzie jesteś. Kiedy otworzysz oczy i powrócisz do swojego świata, będziesz pełen motywacji i chęci, by zrzucić zbędne kilogramy. Wprowadzisz w życie wszystkie zdrowe nawyki z dzisiejszej sesji. Pozytywne zmiany nie są już dla ciebie wyzwaniem. Kontynuuj zdrowe odżywianie oraz ruszaj się. Przypomnisz sobie o tym za każdym razem, gdy wejdziesz do kuchni. Pijesz dużo wody. Woda to życie, a ty chcesz żyć w szczęściu i zadowoleniu ze swojego wyglądu. Kiedy doliczę do 10, otworzysz oczy i poczujesz w sobie motywację, by wprowadzić w życie pozytywne zmiany. 1, 2. Wypełnia cię radość i zadowolenie z tego, że właśnie zmieniasz się na lepsze. 3, 4, 5. Jesteś spokojny, myśląc o przyszłości. Jesteś pewien, że podołasz i osiągniesz wymarzoną sylwetkę. 6, 7, 8. Twoje ciało jest ci wdzięczne za każdy pozytywny i zdrowy nawyk. 9, 10. Otwórz oczy. Cieszę się, że skorzystałeś z mojej sesji hipnozy odchudzającej. Od teraz twoje życie się zmieni. Pamiętaj jednak, że zaleca się nawet do 10 sesji hipnozy, by osiągnąć i utrzymać zmiany w życiu. Ale zrobiłeś już pierwszy krok, a to jest wspaniałe.
Aby zamówić u mnie sesję hipnozy w formacie MP3, wystarczy, że napiszesz do mnie maila na czarownica.westa@gmail.com. Nagrana sesja jest oszczędnością Twojego czasu i pieniędzy. Możesz do niej powracać, powtarzać ją i dalej inwestować w siebie. Z nagrania możesz korzystać, kiedy masz czas. Nie musisz zatem umawiać się na kolejne terminy czy rezygnować z innych aktywności, by udać się na sesję. Omija cię problem z dojazdem czy powrotem z sesji. Wszystko masz w swoim domu, miejscu, gdzie czujesz się bezpiecznie, co dodatkowo wzmacnia skuteczność sesji. Jeśli spodobała Ci się ta sesja, proszę zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj mój kanał. A teraz mam dla Ciebie małą niespodziankę na dobry początek Twojej drogi do siebie. Na pierwszą zamówioną u mnie sesję otrzymasz zniżkę aż 50%, czyli zamiast 250 zł zapłacisz tylko 125. To średni koszt jednego wyjścia na miasto, więc jestem pewna, że możesz w ten sposób zainwestować tę kwotę we własny rozwój i skorzystać z moich sesji hipnozy.